Kochani, po sześciu latach działania w internecie, to dzieje się dzisiaj. Witam was na wakacjach z Mortalciem dwa. Wreszcie jest ten moment, kiedy mogę się pochwalić, ponieważ dzisiaj odbieramy nową furkę z salonu. Prawda, że ubrałem się idealnie co do tej okazji? Od czego się zaczęło? Czerwone dresy, chłopie. Nie jakieś dżinsy, jakiś garnitur. Trzeba po prostu pozostać wierny sobie. I koszulka Mortalwear na sercu. Po prostu prawdziwy ja. W mojej głowie to wszystko lepiej brzmiało, teraz trochę się czuję tak dziwnie, że odbieram tak furę. Jedziemy do Katowic. Zapraszam was na małą podróż. To są wakacje z Mortalciem dwa. Filmy na tym kanale są codziennie o godzinie dziesiątej, a na głównym kanale o dziewiętnastej. Także koniecznie nie przegap i subskrybuj oba kanały. Dodatkowo, jeżeli dobijemy milion followersów na moim Instagramie, gdzie również pojawiają się codziennie fotki, to pomyślimy o dodatkowym daily w tym roku, więc obserwuj. Bardzo chciałbym w ogóle wam za to podziękować, bo to oczywiście wszystko dzięki wam. I gdyby nie wy, no to nie jechałbym teraz w środę odebrać samochodu. Można powiedzieć, że to jest nasz wspólny samochód. Bardzo wam dziękuję i jesteście niesamowici. Chcę, żebyście wiedzieli, że bardzo doceniam to, że mnie oglądacie, że słuchacie mojej muzyki i, i, i że wspieracie, więc naprawdę wam dziękuję. Zawsze się spóźniam, a dzisiaj jestem przed czasem. Miałem być o dwunastej. Ale bez przedłużania czas powiedzieć wam, jaką furę odbieram. Moi kochani, dołączam do klubu dwóch panów z ekipy i takim oto sposobem odbieram dzisiaj bang, Teslę.
Panie Patryku, poprosiłbym w takim razie dowód osobisty, tablice rejestracyjne ma pan czy nie?
E, nie. O, o. Lipę mamy.
No nie ma, nie mamy tablic do auta.
Ale przypał.
Kontaktował się pan ze swoim opiekunem leasingowym?
E, znaczy myślałem, że już są, no a jak nie, no to po prostu się skontaktuję i tak mieszkamy blisko, no to to też nie jest problem, żeby podjechać.
My do godziny osiemnastej jesteśmy. Nawet Po osiemnastej, jak będzie potrzeba, to ja chwilę poczekam.
Dobra. To ja sobie y, przedzwonię i zobaczę, co da się zrobić.
No, dobra.
Dziękuję bardzo. Ale ja jestem przypałowym człowiekiem, to ja tego nie rozumiem. Kiedyś się ogarnę, nie? Ale jestem po prostu... Nigdy nie kupowałem samochodu, nie wiedziałem, że tablice nie są na miejscu, wiesz o co chodzi. Oglądajcie, bo zobaczycie fajną reakcję moich rodziców, którzy nie wiedzą, że kupiłem samochód.
Albo nic nie zobaczycie, bo nie odbierzemy.
A.
Czyli podsumowując, przez to, że nigdy nie odbierałem samochodu z salonu, nie wiedziałem, że tablice nie są na miejscu. A ja z racji, że randomowo ugadałem odbiór samochodu na ten dzień, zrobiłem niezły mętlik. Tak więc zostało nam wrócić z powrotem do Krakowa, odebrać tablice i znów wyruszyć do Katowic. Ale to tylko i wyłącznie, jeżeli tablice są gotowe do odbioru.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja dzwonię w sprawie dowiedzenia się, czy mógłbym dzisiaj odebrać tablice rejestracyjne.
Tak, tablice są u nas w biurze, czekają na odbiór, nie było dyspozycji, więc proszę skontaktować się z panem Michałem.
Jest! Słyszycie? Udało się! Rozłączyłem się. Jest!
Słyszycie? Udało się! Znajdujemy się w Krakowie. Czas pokazać Kini mój nowy samochód. Jest to samochód, który miałem od czterech dni, ponieważ nie miałem fura, potrzebowałem, więc sobie wynająłem taki. Jestem ciekawy jej reakcji.
I jak ci się jechało twoim nowym autem?
No spoko.
No tylko spoko?
Nie no, ale już jeździłem Teslą, nie?
No ale no to jest już twoje, to na pewno.
I jeszcze chyba e, po prostu nie dowierzam, że jakby mam.
No, że będziesz mógł teraz cały czas sobie jechać gdzie chcesz, kiedy chcesz.
No. Kochanie, przed tobą fura.
Dobra, gdzie jest?
W salonie.
<laughs> Jak w salonie.
Zapomniałem wziąć tablic rejestracyjnych z Krakowa.
Nie no, chyba sobie żarty robisz.
Nie.
I co teraz?
No jadę odebrać tablicę, jadę znowu do Katowic.
Teraz?
No.
No dobra, do powodzenia.
I nie jedziesz ze mną? Chciałaś jechać ze mną, powiedziałaś, że nie jesteś umalowana.
Powodzenia.
Jedziesz ze mną czy nie?
No, ale musimy zajechać coś do jedzenia, bo ja jestem głodna.
To po tym jak odbierzemy tablicę, let's go!
W ogóle była ostatnio taka sytuacja, że Patryka mama była u nas i my tak mówimy z Patrykiem specjalnie do niej, że no i że ja biorę tam auto i w ogóle. I Patryk mówi tak, no w końcu będziemy mieli czym jeździć, chyba że w końcu wezmę Teslę, ale nie wiem, jakoś nie mogę się za to zabrać. No i bardzo w to brnęliśmy, no i dzisiaj będą mieli niezły szok.
Tak jak mówi Kinga, moi rodzice totalnie nie wiedzą, że kupiłem samochód, więc ich reakcja będzie naprawdę mocna. No ale najpierw musieliśmy się umówić z nimi na spotkanie.
A co wy dzisiaj robicie? O której pani kończy pracę i ten, bo może możemy się wieczorem z wami zobaczyć, to może wtedy po prostu se pogadamy o tym i ustalimy wszystko.
szesnastej.
Byśmy do was po prostu podjechali, żebyście nie musieli wyjeździć.
No to super.
Dobra, no to tak zrobimy i wtedy pogadamy o tym wszystkim i, i ustalimy, bo to i tak dzisiaj do północy mamy zrobić, więc idealnie będzie.
Mamy wszystko to, co mieliśmy mieć, nic się nie stało, fresh start, czasami trzeba zacząć od nowa. To jest ten dzień, więc kierunek Katowice, bo nie byliśmy jeszcze dzisiaj tam. Patrz!
Zielone jest fajne do miasta bardzo.
Podróż do Katowic dzisiaj, let's go.
Po raz pierwszy, tak?
Co się stało, Patryczku?
Udupiłem sobie koszulkę, jedyną, którą mam. No nie mogę tak odebrać auta nowego z salonu. Musimy wskoczyć jeszcze kupić koszulkę.
Ty w ogóle jesteś jakoś tak ubrany nie na odbiór auta.
Jezus, ale ty jesteś odklejona, jesteś odklejona! Chodźmy kupić koszulkę, tak? To na sam początek. Idę teraz po nową furę. Ale mam brudną, to chyba lepiej bez.
Patryk chce kupić koszulkę i Paweł Pol mu mówi, o, chodź do Smyka, tutaj kupisz koszulkę, super.
No chłopie, tematycznie. Supercar. Nie no, fetuję fest, chodźmy. Jak? Pasuje?
Git, wiesz jak to fajnie wygląda, że to się tak zmienia?
No i patrz, mówi, że czerwone, czerwone.
No pasuje.
Kobieto.
Jestem po prostu pełna dumy z tego, jak, w jaki sposób myślisz.
Ty, musi, je, jedziemy.
Może odjechać?
No jedziemy, chodź. Ała, kurde.
Ej, najgorsze zjeżdżanie, jakie jechałem w życiu.
Wezmę od was tylko na chwilę tablicę i macie ten miękki dowód też?
Jaki?
Zaraz zobaczę.
Dobra.
Na szczęście nie był potrzebny i przyszła pora, żeby zobaczyć wreszcie moją furkę. Ale pamiętajcie, żeby zostać na reakcję moich rodziców.
O.
To jest białe?
No. O, ale piękne. Mm.
To już czuję.
Ładne. Bartek mnie namówił i tak wyszło.
Tak wyszło, kupił auto.
Ej, patrz, jak jasno, nie? Ale to jest super.
Ej, zaraz usiądziesz pierwszy raz w swoim nowym aucie.
W czerwonych dresach i nowej koszulce. Ale się jaram. Kochani, oficjalnie. Uuu, no patrz to, chłopie, jak to wygląda bosko, nie? Jak to wygląda clean. Wszyscy ściągamy ubrania, idziemy nago, prosimy nie ubrudzić tego.
Ej, ja mam bardzo jasne.
Ty możesz, my się rozbieramy.
Masz nową koszulkę.
Ty się tylko rozbierasz.
Gratulacje, myszko.
Ale super, ale
Bardzo się cieszę z twojego szczęścia.
powiem ci tak, że środek biały jest to.
No, bardzo ładnie wygląda. A my też mamy drugie auto po prostu, które jest normalnie już spalinowe, którym będziemy jeździć sobie w dłuższe podróże, tak? Dlatego Tesla jest idealna po prostu do jazdy po mieście. Tym bardziej, że można jeździć buspasami.
Tesla się teraz nazywa Gabrysia, jest to moja druga kobieta. Albo Róża.
O nie, będę zazdrosna.
Kochani, zapraszam.
No to oficjalnie wchodź do swojego autka. Daj, daj, trzeba wyczyścić.
Czujesz zapach nowego samochodu? Nawet ja go czuję.
Jak się czujesz?
A jak wyglądam?
Musisz się przyzwyczaić, że masz nową dziewczynę. Ej, bo w ogóle ostatnio Karol mówił na swoim Instastory, że minusem Tesli są te zagłówki. A ty co uważasz?
Ja mam idealnie, bo jestem perfekcyjny jak ten samochód. Nie dam rady, jedźmy już. Zaraz się zesram ze szczęścia.
Będzie pierwsze pierdzenie samochodu.
Ej, a otwórz to! Ale wstyd!
Czemu to takie głośne było?
Ej.
Tesla, tryb romantyczny.
I wiaterek na zewnątrz.
Kochani, to nie, to nie jest dla dzieci. A ty co się pchasz, Friend Steve?
Karol!
Idź sobie, chłopie. Nie no, a tak na serio, kochani, już bez jaj. Jest to niesamowite i bardzo wam jeszcze raz dziękuję, bo to dzięki wam. Chyba muszę pojechać, żeby uwierzyć, że to jest moje, wiesz o co chodzi.
No jeszcze tak chyba nie dociera do ciebie to, co?
Jeszcze nie, jeszcze nie. Mam wrażenie, że mam teraz próbę. Jestem! Ło!
O Jezus, Patryk.
Zapomniałem, jak to fajnie zaciąga.
Ej, ale wyglądasz clean.
Wyglądam fresh as fuck.
No, fresh. Patrz, normalnie widać nawet niebo.
Coś tam widać.
Patrz, jak wyglądamy w tym aucie, jak...
Gdzie buty wysoko?
Przecież nie mam wysoko!
Rany boskie! Tu na dół!
Ale przecież mam tutaj, co tak trzymam.
Nie! Buty na dół!
Przed tym jak pojedziemy pokazać samochód moim bliskim, musimy go naładować.
Nie umiem włożyć tego.
Czego nie umiesz?
Czy to jest jakieś wygięte? Ja jestem wygięty. Ty, odjechał. Przeparkowuję, bo tam...
Że się wypina i wpina co innego.
Siadaj, szybko. Dobra, słuchaj.
Nie wiem, czy za daleko teraz nie stanąłem. Tu się odblokowuje.
W apce musisz to chyba odblokować, stary.
Ja już mam, bo to w apce się klika.
Czyli tak jak Paweł mówił?
Tak, tylko dalej nie wiem jak.
Halo.
Cześć! Właśnie stoję na superchargeru i totalnie nie pamiętam, jak się go używa. <laughs>
Wyciągnij z tego superchargera kabel.
Aha, dobra. Dziękuję.
Trzymaj się.
Trzymaj się, piąteczka. Cześć. Jest zielone, ładuję, piona, chłopie. Jeden telefon, bo, ale to jest takie nie. Trzeba było dać fest do góry.
No już mi głowa od jego przyspieszenia. Już zabierzcie mnie. I tak wygląda mniej więcej.
Kurde, ej!
Cała jazda tak wygląda, kochani, ja już nie daję rady!
Kochani, jeszcze przed tym, jak zobaczycie reakcję moich rodziców, mimo że ja już im pokazałem i wiem, jak zareagowali, to jeszcze pokażę wam reakcję moich dobrych ziomków, którzy właśnie dzisiaj przyjechali.
To jest pociągu.
Najpierw się z kobietą przywitaj.
No, cześć.
<laughs>
No.
Gratulacje po pierwsze, że z nim wytrzymałaś już rok.
No, gdzie nasz autko?
No chłopie, przed tobą.
No.
Fordzik, nówka sztuka nieśmigana.
Tak?
<laughs> Nie no.
Podwójne lustra, ba.
<laughs> Nie no, panowie, stoi tam.
No widziałem, widziałem.
Ale się prezentuje z daleka.
Bestia.
No.
Dzisiaj odebrałem dopiero, więc na razie jest basicowa, trzeba tutaj ją zYouTubować trochę.
Ceramiczny dach.
To wsiada do przodu.
Trzy, cztery.
Dobra, przegłosowane.
Jak, jak się
Są dwa, z przodu i z
Najpierw
otwiera?
tyłu.
zobaczcie, bo no, jak się otwiera speed.
Serio? A gdzie masz silnik?
No.
Nie ma klamki.
Czekaj, bo ja... O, ja muszę podejść.
O kurde!
No.
Ty, jak u kosmitów, ty!
Poczekaj, ja zgadnę, jak się otwiera bagażnik.
No, chyba tak nie. <laughs> Jak się prezentuje autko z zewnątrz, panowie?
Ty, no takie smukłe. No.
Nowoczesne, nie?
No tak.
Takie w przyszłości.
Jak od kosmitów, no.
No, z przyszłości.
Bez kitu. Ciekawy jak po customie będzie jeszcze. O kurde, ale odskoczył fajnie.
Ty to z telefonu otworzyłeś?
O już? No.
Ale w ogóle jasno tu jest.
Nie?
Jak w jakiejś limuzynie, gościu. Ale ej, pasuje do ciebie idealnie.
<laughs> Chłopie, pierdzimy im tam na zewnątrz, żeby się ruszyli.
Nie no, weź cringe, cringe.
A bo to leci z jakiegoś głośnika z zewnętrznego, nie?
Tak.
Leci.
Ale wstyd.
Właśnie popatrzyli. <laughs> Wszystko jest zablokowane.
To nie ma jakiejś opcji wyskoczyć, wylecieć? Zamiana w samolot, jakiś transformer?
Zaraz ci coś tu znajdę.
Dobra, przyspieszenie.
Moment obrotowy, zero. Jakbym Boltem jechał Toyotą Corollą jakąś.
No.
Co ty gadasz?
Testuj V-Maxa jakie...
Mam to.
To jest Tesla Pass, a nie Bus Pass.
Jest, chłopie, na...
Ej, tu się nie da prosto.
O kurde.
No, co ty robisz? Ja. Komfort z jazdy sto procent.
To autko to Elona Muska, tak?
No.
Elona Muska.
Ja pierdzielę, mam dość. Nie mam dość, nie, naprawdę już nie chcę. Chcę do domu, chcę do domu, chcę do domu.
Ej, ciekawe, czy to jest na tyle głośne.
Nie, nie sprawdzaj.
Jezu, ale wstyd.
Bąk. Jeszcze to jest opisane jako bąk na żądanie, to jest niesamowite.
No, to mówiłem, dobre, nie?
W końcu przyszła pora, by pokazać auto moim rodzicom, ale musiałem im trochę pościemniać, żeby zeszli na dół.
Halo? Wy jesteście w domu? Bo my już jesteśmy.
No jesteśmy w domu, no.
No bo ja nie chcę nagrywać w domu, bo mam taki odcinek, że nie mogę nagrywać w domu, więc potrzebuję, żebyście zeszli na chwilę na dół. Mam zakaz wchodzenia do pomieszczeń aktualnie. Bo ja was wyciągnąłem, bo mam zadanie i nie mogłem powiedzieć tego
Kamerowe.
Co tam, cześć.
przez telefon. Muszę z wami zrobić tysiąc kroków.
Dzisiaj?
Teraz.
Dzisiaj?
Póki burzy nie ma, bo inaczej nie mogę wejść do pomieszczenia.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Masz
Dobra, czekaj tylko. No ogólnie kupiłem samochód.
A ty serca robisz?
Nie.
na kamerze prank.
Nie, no kupiłem dzisiaj.
Nie, to prank musi być.
Nie, no naprawdę. No to jest mój, moja fura teraz od dzisiaj.
Ale poważnie?
No.
No. No nie, no masz, patrz, blachy, rejestrację krakowską już.
Naprawdę, no mogę wam papiery pokazać.
Pokaż, pokaż, bo dawno pranka nie robił nam to, kurde.
O! To poczekaj, to ja wam tak udowodnię.
Patrz, mi serce tak napi.
Jaja sobie robicie.
Nie, nie, serio.
Poczekaj.
Nie, pokaż, pokaż, bo to kurde, dawno to pan pranka nie robił, to...
O, no to sama rejestracja, patrz.
Jest Tesla. Jest co macie.
Dobra, imię i nazwisko.
Ja pierniczę, aż mi serce tak...
Ma, powiedz ty, że to nie prank.
To nie jest prank.
Ale piękny.
Jezus, ja się ubrałam pod kolor tego auta.
Piękny.
No dobra, ale ma kartę nowe, zobaczcie, zapakowane, papiery.
No papiery są.
Nie, to już musi być, bo jak papiery są, to już musi mieć.
Gratuluję, strasznie się
O.
Tak, gratulacje.
cieszę.
No nie mam papierów takich, no mam leasing na moje dane.
Naprawdę, naprawdę.
Ale jest piękny.
Biały środek, ładniejszy niż ostatnio, co?
Tak, piękny.
Jezus, ja siadam, to nie.
O kurde.
A my tak jeszcze, jak była pani u nas ostatnio, Patryk mówi tak, no i nie mogę się zabrać za zamówienie tej Tesli. A od dwóch miesięcy już jest zamówiona.
Tak, bo przecież my rozmawialiśmy.
A to... Ale
Serio?
Od lutego, no.
pa...
No.
Patrzcie te, to jak się to otwiera? A tu. Dobra, to y, kluczyki daj teraz.
Nie ma kluczyków, na telefon wszystko.
Są daleko.
Ej, żeby nie ruszył, weź.
No nie.
Nie ruszy beze mnie.
Jest przepiękny.
Ale jest piękny. Ale powiedz mi...
Sos czosnkowy, żeby śmierdziało tu.
Nieotwarty!
Jezu, ja nie wierzę, normalnie serce to rany boskie.
Ja trzeba napisać.
Dobrze, że robiłem ostatnio badania E K G serca, to <laughs> mam dobrego.
Otwórz schowek.
To jeszcze jest nic, bo będę go robił, żeby był fajniejszy, ale na razie zostanie taki, bo nie mam czasu.
Ale jesteśmy dumni z ciebie.
Dobra, ale jak zobaczę tu jedną okruszynkę, to będę tak...
To do niej!
Co do mnie?
Ona jest zazwyczaj je w samochodach.
Nie, ty, ja nie powiem, jaki ty mi syf w samochodzie robisz.
Jakie ty sobie robisz?
Cały syf to jest twój.
Ej!
Ale nie, no naprawdę piękny jest.
Pa, moja fura normalnie.
Chodźcie, kocham was.
Boże, to jest niesamowite.
Jezu!
Dawaj dziubaska.
Mm.
Gratulacje.
A mówiłem, że nie uwierzą, nie? Mówiłem.
Nie, nie, bo...
Trzeba przejechać się.
No trzeba oczywiście.
Ktoś z przodu Siada.
Tata.
Ja nie, bo się boję. Jak wariat jeździ, ja już to wiem. Umawialiśmy się na szczerość, że będziemy sobie wszystko mówić.
No ale to mi Patryk zabronił.
Ale jaka była umowa?
No.
<laughs>
Jezus, jaki on jest cichutki.
Przepraszam. No, no tak dziwnie, nie? Że to już twój.
No ja nie wierzę, no, no po prostu nie
A tak do człowieka się nie dociera, nie?
No.
wierzę w to wszystko, co to się dzieje ostatnio.
Ale tak się...
Ten rok jest jakiś...
A, szalony.
A ja myślałam, że yy, przyjeżdża. Wiesz, że ja nie lubię.
Nie, no cicho!
Jezu.
Patryk w ogóle deklinęła, jest kamera.
To nie moja wina.
Nie, ja się czuję na, jak na tym.
Pomocy!
<laughs> Jak na, nie wiem, Energylandii, na jakiejś zjeżdżalni.
No, tak jest.
Ale tak się pierwsza myśl to prank.
No Jezus, ser, no znając naszego syna, to wszystko jest możliwe.
No tak, tak, to tak.
Nie, nie przejadę tu, bo tu są nierówne drogi.
No zaraz przyspiesz. Wiedziałam, no mówiłam.
A, nie.
No Jezu, ała.
Trzymaj się.
O, widzisz, mówię ci, że nie wolno, przekroczyłeś
Żadna frajda, jak ktoś jest pasażerem.
Tak.
prędkość.
O Jezus. Jezu, już nie mogę. On tak dzisiaj całą drogę robił.
I to się niedobrze robi, nie?
To Jezu, tragiczne to jest.
Nie, nie, Patryk może mi niedobrze, kurwa.
A,
Ja nie...
Jezu, zaraz ciebie tak przewieziemy, to zobaczysz, co to znaczy.
Tak. A poza tym ja nienawidzę karuzel, a to się tak czuję, jakbym była na
A ty tego nie czujesz?
No.
jakiejś karuzeli.
Ty, tu policja stoi, uważaj.
No.
Nie umiem, nie umiem oddychać jak tak, taki Patryk, bo się uduszę.
No.
Ja jestem cała spocona już, mimo że mi tu wieje.
Ja pierdzielę, no. Mm.
Nie zostawiaj koło mojego, bo ja się głupio czuję, kurwa. I nie chciałbyś go zostawić tutaj?
To mi, mi dobrze, mi dobrze.
No.
Pamiętam, jak mnie odwoził tutaj, nie? Stanął sobie tu na środku i normalnie pierdział.
I tak, kochani, jak widzicie, zdecydowałem się na zakup Tesli. Jestem kilka tygodni po tym, jak zakupiłem samochód. Jestem zadowolony, bardzo się fajnie sprawuje. Jazda po mieście to jest w ogóle inny poziom. Wiadomo, to jest trochę bardziej gadżet niż samochód, jak to ludzie mówią, ale mi się podoba i to chyba jest najważniejsze. To dzięki wam. Więc bardzo z tego miejsca chciałem wam podziękować, że jesteście ze mną. Nie będę wam pokazywał przebitek, bo już widzieliście to auto multum razy, są dwie takie jeszcze w ekipie. Zapraszam was na Mortalcio Plus, ponieważ filmy są tam codziennie o dziesiątej, tak jak na tym kanale są codziennie o dziewiętnastej. Dziękuję za oglądanie, elo!